Weź się do jakiejś pracy, leniu.
Znowu ta mowa nienawiści.
Pani w szkole pyta Jasia.
Co wybrałby baran, gdyby postawiono przed nim wiaderko wody i wiaderko wódki?
Wodę!
Świetnie. A dlaczego?
Bo to baran!
Kochanie, czy koty naprawdę są takie wredne, bezmyślne i fałszywe?
Tak, koteczku.
Panie doktorze, członek mi nie staje.
Doktor ujął członek w dłoń i po chwili członek się naprężył.
Przecież staje.
No tak, ale nie mam wytrysku.
Doktor poruszał trochę ręką i wytrysk nastąpił.
No wytrysk jest. No to co pan jeszcze chce?
Buzi.
Mały Jaś idzie przez wieś i prowadzi na sznurku krowę. Spotyka go ksiądz proboszcz.
Dokąd prowadzisz tę krowę?
Do byka, proszę księdza.
A tatuś nie może?
Nie, to musi być byk.
Wspaniale tańczysz.
Ty też.
Wspaniale obejmujesz.
Ty też.
Wspaniale całujesz.
Ty też.
Mam na imię Kazik.
Cholera, ja też.
Panie doktorze, może mi pan tak po ludzku wytłumaczyć, co mi dolega?
Nic panu nie dolega. Jest pan pijakiem, obżartusem i leniwy. To tyle.
Dziękuję. A teraz poproszę po łacinie dla mojej żony.
Z łazienki wybiega szczęśliwa żona. Podbiega do męża. Daje mu buziaka w policzek i mówi.
Kochanie, zrzuciłam 2 kilogramy.
A spuściłaś wodę?
Dyrektor szkoły przechodzi korytarzem obok klasy, z której słychać straszny wrzask. Wchodzi do klasy, łapie za rękę najgłośniej wrzeszczącego, wyprasza go na korytarz i stawia w kącie. Po chwili z klasy wychodzi trzech chłopców. Podchodzą do dyrektora i pytają.
Czy możemy już iść do domu?
A z jakiej racji?
No przecież skoro nasz nowy pan od geografii stoi w kącie, to chyba lekcji nie będzie, prawda?
Chłopak przychodzi prosić chrzestnego na ślub. Chrzestny się pyta.
Co chciałbyś dostać?
Wystarczy, jak mi dasz dwa jajka.
Dwa jajka? Dlaczego?
Bo na komunię od ciebie dostałem, to będę miał komplet.
Na dyskotece wiejskiej mieszczuch podchodzi do dziewczyny.
Zatańczysz?
Nie hulom.
Podchodzi do drugiej.
Zatańczysz?
Nie hulom.
Zrezygnowany podchodzi do trzeciej i się pyta.
Zahulosz?
Z wieśniakami nie tańczę.
Przychodzi facet do lekarza.
Panie doktorze, podczas seksu słyszę w uszach gwizdy.
A ile ma pan lat?
60.
To co? Chciałby pan słyszeć brawa?
Mamo, zobacz, jaki jestem silny. Jak tata. Też złamałem widelec.
Boże, następny debil rośnie.
Nauczycielka w pierwszej klasie pyta dzieci.
Ile mucha ma nóg?
Wstaje Jasiu i mówi:
A pani to nie ma większych zmartwień?
Faceci chcą, aby ich kobieta była szczupła, miała duże piersi i usta, wcięcie w talii, zgrabną pupę i długie nogi. Powinna być skromna i wierna, szalona i dzika w łóżku. Powinna dobrze gotować i dużo sprzątać. W dodatku powinna być niezależna finansowo. Mam tylko jedno pytanie. Po co takiej kobiecie potrzebny jest facet?
Ekspedientka woła w sklepie.
Jola, jaki jest kod na jaja, bo mi nie wchodzą?
A Jola na to.
Ale jaja nigdy nie wchodzą.
Masz piękne ciało.
Dziękuję, to od pływania.
To nie mogłaś pływać z głową pod wodą?
Pyta się matka syna.
A ty gdzie z tymi kwiatami idziesz?
A do dziewczyny.
A czemu one plastikowe?
A bo i ona gumowa.
Małżeństwo stoi w kolejce do kasy.
O, zobacz, kochanie, ta pani przed nami ma na sobie takie same leginsy jak ja.
Faktycznie, tylko na twoich kwiaty są większe. Kierownik do pracownika.
Czy lubi pan spocone dziewczyny?
Nie bardzo.
A ciepłą wódkę?
Też nie.
To po jaką cholerę chce pan urlop w lipcu?
Więc poszedłeś do lekarza, aby pozbyć się chęci picia?
Tak.
Ale nadal pijesz?
Tak, ale już niechętnie.
Narzeczony do swej wybranki.
Zarabiam 5000 miesięcznie. Będziesz umiała za to wyżyć?
Ja tak, ale ty z czego będziesz żyć? Marian, my nigdzie nie bywamy, nigdzie nie wyjeżdżamy.
No już dobrze, nie jęcz. Jak będę jutro wynosił śmieci, to cię zabiorę ze sobą.
Noc pod namiotem. Dziewczyna budzi chłopaka.
Co widzisz?
Gwiazdy.
Co to oznacza?
Bezchmurne niebo.
Nie, ćwoku, namiot nam ukradli.
Noc poślubna.
O, widzę, kochana, że nie jestem twoim pierwszym.
A z tego, co ja widzę, nie jesteś też ostatnim.
Antek, będziemy mieli dziecko.
Kurde. Maryna, ja nawet z tobą nie spałem.
Ja sama jestem w szoku.
Przychodzi kobieta do sklepu i mówi.
Proszę, ogórka.
Całego czy pociąć?
A co ja mam na żetony? Mam wspaniałego męża. Nie pije, nie pali, nie zdradza mnie, nie lubi piłki nożnej, a nawet mnie nie bije.
Dawno go sparaliżowało?
Żona przegląda kobiecą prasę. Nagle z przerażeniem zrywa się z fotela i biegnie do męża.
Kochanie, czy ty wiesz, ile trzeba biegać, żeby spalić jednego pączka?
Mąż leniwie odrywa wzrok od telewizora, a gębę od piwa.
A po jakiego diabła palić pączki?
Pięcioletni synek przeczytał opowiadanie o sułtanie.
Mamo, ja też chcę mieć 5 żon. Jedna będzie gotować, jedna śpiewać, jedna kąpać.
A jedna położy cię spać do łóżeczka?
Nie, mamusiu, zawsze będę spał z tobą.
Do oczu mamy napływają łzy.
Niech cię Bóg błogosławi, synku. A kto będzie spał z twoimi 5 żonami?
A niech śpią z tatą.
Do oczu taty napływają łzy.
Niech cię Bóg błogosławi, synku.
Kochanie, czy mnie kochasz?
Oczywiście.
A dlaczego nie odpisałeś na wiadomość?
Miłość jest ponad słowami.
Doktorze, pamiętasz, co mi poradziłeś, gdy miałem depresję?
Tak, oczywiście, znaleźć kochankę.
To teraz wytłumacz mojej żonie, że się leczę.
Atrakcyjna, seksowna blondynka przychodzi do lekarza.
Mam wielki problem, panie doktorze. Jak tylko wypiję trochę alkoholu, wariuję na widok mężczyzny.
Proszę się uspokoić, odprężyć. Zaraz przyniosę pani odrobinę koniaku.
Lekcja biologii. Pani wymyśliła, że dzieci będą rozpoznawać ptaki po jajkach, które zniosły. Pani wyciąga pierwsze i pyta, czyje to. Zgłasza się Zosia.
Sikorki.
Brawo, piątka.
Wyciąga następne. Wstaje Ania.
Sojki.
Brawo, piąteczka.
Wyciąga kolejne. Nikt się nie zgłasza, więc pani mówi.
Jasiu, może ty odpowiesz?
Nie wiem.
Siadaj. Jedynka. Przypomnij mi, jak ty się nazywasz?
Jasiu zdejmuje spodnie.
Jak pani taka mądra, to niech mnie pani po jajkach rozpozna.
Na randce w restauracji.
Przed spotkaniem ciebie spałam z trzema mężczyznami.
Serio? Spóźniłem się tylko 20 minut.
Dziadku, wierniejsze są blondynki czy brunetki? Siwe, wnusiu, siwe.
Popatrz na tego słodziaka. Zaraz wyjdzie na świat. Już widać główkę.
Do diabła! Zapnij ten rozporek.
Kochasz mnie, skarbie?
Kocham.
A ładna jestem.
Ładna.
A podobam ci się.
Podobasz.
A powiesz coś od siebie?
Śpij wreszcie.
Co tam niesiesz? Cała skrzynka butelek z winem?
Byłem u spowiedzi. Ksiądz powiedział, że najważniejsze jest odkupienie win.
Para na pierwszej randce.
Wiesz, szukam mężczyzny, który na starość poda mi szklankę wina.
Chyba wody.
Czyli to jednak nie ty.
Małżeństwo z dużym stażem uprawia seks. On już skończył. Ona nie i z wyrzutem do niego.
Ty skończyłeś, a ja to co?
Kto późno dochodzi, ten sam sobie szkodzi.
Od dawna szukałam takiego faceta jak ty.
Wiem. Ukrywałem się jak mogłem.
O 4:00 nad ranem u profesora dzwoni telefon. Profesor zaspany odbiera telefon i słyszy.
Śpisz?
Śpię.
A my się jeszcze uczymy.
Mojej żonie zapisuję citramon, paracetamol i ibuprofen. Całą resztę majątku zapisuję mojej sąsiadce, której nigdy nie bolała głowa.
Ewa, słyszałam, że pojechałaś na Teneryfę.
Tak, tak.
A ile kosztuje teraz taki relaks?
Cóż, to zależy od tego, jak będziesz żyć. Jeśli skromnie, to 5000, a jeśli nieskromnie, to przywieziesz jeszcze z 8000 do domu.
Pana pies szczekał całą noc.
To nic, odeśpi w ciągu dnia.
W autobusie.
Panie, co się pan tak o mnie ocierasz? Ma pan na mnie ochotę?
Nie, skądże?
To odsuń się pan, bo może inni mają.
Spotykają się dwaj sąsiedzi na ulicy.
Czy uprawiał już sąsiad seks we troje?
Jeszcze nie,
A chce sąsiad?
oczywiście.
To biegnij pan szybciutko do domu.
W szkole pani pyta dzieci, co robili na wakacje. Doszła do Jasia.
A ty, Jasiu, co robiłeś w wakacje?
Nie Jasiu, tylko John.
No więc, co robiłeś w wakacje, John?
Ja leżałem na werandzie, jadłem śniadanie, znowu leżałem na werandzie, jadłem obiad, leżałem na werandzie, jadłem kolację, leżałem na werandzie.
Ale to musiało być strasznie nudne. No dobrze, a ty, Małgosiu, co robiłaś w wakacje?
Nie Małgosia, tylko weranda.
Wilk ogląda film porno.
Kurde, tyle fajnych rzeczy można było. A ja ją głupi zeżarłem.
Przychodzi zięć do teściowej w szpitalu. Idzie do ordynatora i pyta.
Jest jakaś nadzieja?
Nie ma żadnej. Jutro wychodzi.
Pani pyta Jasia.
Odrobiłeś pracę domową?
Tak, nawet przeczytałem całą lekturę i nauczyłem się do sprawdzianu.
Pani osłupiała krzyczy.
Jasiu, ty chyba żartujesz.
Tak, ale to pani zaczęła.
Przychodzi facet do apteki, pokazuje dłoń i mówi.
5.
Co 5?
5 tabletek Viagry. Zaprosiłem 5 fajnych lasek na wieczór.
Następnego dnia ten sam facet przychodzi znowu i pokazuje dwie dłonie.
Co? 10?
Nie, krem do rąk. Nie przyszły.
Przychodzi facet do lekarza.
Panie doktorze, zawsze przed stosunkiem mam zawroty głowy.
A co pan robi przed?
Dmucham lalkę.
Lekarz pyta pacjenta.
Ma pan zgagę?
Nie, jeszcze jestem kawalerem.